Przez długi czas wielu ludzi podąża ścieżkami, które nie odzwierciedlają tego, kim naprawdę są. Jakby nosili maskę, żyjąc w rutynie, która do nich nie należy. Jednak w pewnym momencie wszechświat wywołuje nagły zwrot akcji i wszystko się zmienia. Pojawia się cisza, a wraz z nią samotność. Na początku może się wydawać karą, pustką bez sensu. Ale dla tych, którzy mają wyższy cel, ta izolacja staje się podróżą odkrycia i wzrostu. Samotność kształtuje tych, którzy ją przyjmują. W ciszy, gdzie nie ma rozproszeń, rodzi się niezachwiana siła. Emocje się intensyfikują, lęki stają się widoczne i nie ma dokąd uciec. Wybrany uczy się stawiać czoła własnym cieniom, rozwijając rzadką wewnętrzną siłę. To doświadczenie nie czyni go nieczułym, ale odpornym. W chaosie świata zachowuje spokój, obserwując, jak inni gubią się w emocjonalnej burzy. Ta zdolność do pozostania skupionym jest często mylona z chłodem. Ale nie chodzi o ignorowanie emocji, lecz o to, by nie być ich niewolnikiem. Gdy pojawiają się wyzwania, wybrany bierze głęboki oddech i podejmuje decyzje z jasnością umysłu. Rozumie, że nie każda bitwa jest warta walki i że prawdziwa siła tkwi w dyscyplinie mentalnej. Ta zdolność do samokontroli wyróżnia go, sprawiając, że emanuje spokojem w środku chaosu. Oprócz panowania nad emocjami, wybrany posiada jeszcze głębszy dar, zdolność dostrzegania tego, co ukryte. Nie daje się zwieść wymuszonym uśmiechom czy starannie dobranym słowom. Wyłapuje energię, wyczuwa ukryte intencje. Tam, gdzie inni widzą tylko powierzchnię, on czyta między wierszami, odkrywając prawdy niewidoczne dla większości. To przenikliwe spojrzenie nie pojawia się przypadkiem. Jest kształtowane przez introspekcję i ciszę samotności. Spędzony samotnie czas trenuje umysł, by wychwytywać szczegóły, interpretować gesty i słyszeć to, co niewypowiedziane. Dzięki temu wybrany chroni się przed fałszem i manipulacją, ponieważ wyczuwa prawdziwą naturę ludzi, zanim jeszcze się ujawnią. Ta wrażliwość czasami oddziela go od innych, ale także chroni przed negatywnymi wpływami. Dzięki tej jasności umysłu uczy się podejmować trafne decyzje. Podczas gdy wielu gubi się w wątpliwościach, on wie dokładnie, czego chce. Nie kieruje się strachem, lecz pewnością swojej ścieżki. Samotność nauczyła go ufać własnej intuicji, nie szukać aprobaty zewnętrznej. A ta pewność siebie, budowana przez lata, czyni go odpornym na rozproszenia i presję społeczną. Umysł wybranego staje się ostry jak brzytwa. Nie poddaje się impulsom ani chwilowym emocjom. Każdy wybór jest podejmowany z precyzją, z jasną wizją tego, co naprawdę ważne. Podczas gdy inni wahają się, on idzie naprzód. Ta jasność nie jest wrodzonym darem, lecz owocem cierpliwości i wewnętrznej pracy. Wraz z tą mądrością pojawia się rzadka umiejętność, prawdziwa empatia. Wybrany nie tylko rozumie ból innych, on go czuje. Jego własna podróż przez samotność nauczyła go dostrzegać cierpienie nawet wtedy, gdy jest dobrze ukryte. Wyczuwa je w szczegółach, w zagubionym spojrzeniu, w napiętej ciszy.
Dlatego jego obecność koi, bo ci, którzy cierpią, w końcu czują się naprawdę zrozumiani. Ale ta wrażliwość może być także ciężarem. Głębokie odczuwanie oznacza noszenie emocji, które nie należą do niego. Jednak wybrany uczy się przekształcać tę empatię w dar. Wykorzystuje swoją zdolność postrzegania, by uzdrawiać, prowadzić i oferować słowa, które dotykają duszy. Jego obecność staje się schronieniem dla tych, którzy szukają zrozumienia i spokoju. W końcu jest jeszcze jedna zdolność, która wyróżnia wybranych – umiejętność przekształcania samotności w rozwój. Podczas gdy wielu boi się być samemu, oni odnajdują w izolacji bramę do czegoś większego. Czas bez rozproszeń staje się laboratorium, w którym ich umysły się rozwijają, a dusze odnajdują jasność. Wybrani czynią introspekcję źródłem siły. Uczą się odnajdywać radość w sobie, nie polegając na świecie zewnętrznym. Tworzą wewnętrzną przestrzeń, gdzie pokój nie może zostać zakłócony przez zewnętrzne wpływy. I to ta niezależność emocjonalna sprawia, że są tak wyjątkowi. Nie potrzebują uznania, bo znaleźli swoją wartość w sobie. Cisza, która dla wielu jest niewygodna, dla nich jest domem. Podczas gdy inni szukają rozproszeń, oni zanurzają się we własnej świadomości i wychodzą z niej silniejsi. Przekształcają samotność w narzędzie wzrostu i ewolucji. Ten proces transformacji nie jest łatwy. Wymaga czasu, cierpliwości i odwagi, by stawić czoła własnej prawdzie. Ale ci, którzy przechodzą tę drogę, wychodzą z niej odnowieni. Niosą w sobie mądrość, której nie można nauczyć, lecz tylko doświadczyć. Samotność nie jest karą, lecz okazją. Ci, którzy ją akceptują, odkrywają moce, które odróżniają ich od większości. Stają się mistrzami siebie, panami swoich emocji, prowadzeni przez jasność, której niewielu posiada. A na końcu tej podróży dostrzegają, że nigdy tak naprawdę nie byli sami. Bo kiedy łączą się ze swoją esencją, odnajdują w sobie większą obecność. Głos, który prowadzi, wzmacnia i oświetla drogę, nawet w najciemniejsze noce. Jeśli samotność puka do twoich drzwi, może nie jest ciężarem, lecz wezwaniem. Zaproszeniem do odkrycia czegoś, czego większość nigdy nie dostrzeże. Bo w ciszy kryje się klucz do mocy, której niewielu ma odwagę obudzić. W ciszy zmysły się wyostrzają. Wybrańcy dostrzegają to, co inni ignorują, widzą poza starannie przygotowanymi słowami i wyrachowanymi gestami. Nic nie umyka spojrzeniu wyćwiczonemu przez samotność. To, co wcześniej wydawało się niewidoczne, objawia się z absolutną jasnością. Subtelna zmiana w spojrzeniu, pauza przed odpowiedzią, uśmiech, który nie dociera do oczu, to wszystko opowiada historię, którą niewielu potrafi rozszyfrować. Ta percepcja nie jest wrodzonym darem, ale wynikiem ciągłej obserwacji. Kto spędza wystarczająco dużo czasu ze sobą, nauczy się rozróżniać prawdę od iluzji. Wybrany dostrzega, kiedy ktoś mówi to, co inni chcą usłyszeć, kiedy komplement jest pusty lub gdy uścisk dłoni skrywa ukryte intencje. Potrafi czytać między wierszami, czuje energię otoczenia, zanim w nie wejdzie. To rodzaj szóstego zmysłu rozwiniętego w ciszy.
Wybrańcy czują ciężar słów, zanim zostaną wypowiedziane, rozpoznają intencje, zanim zostaną ujawnione. Ta zdolność widzenia przez rentgen ich chroni, ponieważ zapobiega manipulacjom i oszustwom. Wiedzą, kto jest autentyczny, a kto tylko odgrywa rolę. Nic nie umyka oczom tych, którzy nauczyli się obserwować, a nie tylko patrzeć. Tak jak Jezus dostrzegał prawdę w ludziach, nawet gdy starali się ją ukryć, wybrańcy również posiadają tę zdolność. Nie dają się zwieść pozorom, statusowi czy starannie przygotowanym przemówieniom. Patrzą głębiej, poza powierzchnię. A to, co tam odkrywają, nie zawsze jest piękne, ale jest prawdziwe. Ta prawda sprawia, że są selektywni, ostrożni w tym, kogo wpuszczają do swojego życia. Jednak ta wyostrzenie percepcji nie ogranicza się tylko do ludzi. Rozciąga się na wszystkie dziedziny życia. Wybrańcy rozwijają nadzwyczajną klarowność umysłową, ostrość koncentracji jak ostrze. Nie gubią się w rozproszeniach, nie dają się ponieść chaotycznym myślom ani impulsywnym decyzjom. Ich umysł staje się precyzyjnym narzędziem, tnącym wszystko, co nieistotne, pozostawiając tylko to, co naprawdę ważne. Podejmowanie decyzji staje się naturalnym procesem, niemal automatycznym. Nie wahają się, ponieważ nauczyli się ufać sobie. Nie szukają zewnętrznej aprobaty, nie potrzebują uznania, by podążać swoją drogą. Podczas gdy świat tonie w wahaniach i wątpliwościach, wybrańcy idą naprzód, pewni tego, co robią. Ta klarowność stawia ich w uprzywilejowanej pozycji, ponieważ dokładnie wiedzą, dokąd zmierzają i jak tam dotrzeć. Ta zdolność do myślenia z przejrzystością jest rzadkością. W świecie, w którym wszyscy są ciągle rozproszeni, gdzie zewnętrzne głosy próbują narzucać drogę, wybrańcy pozostają niewzruszeni. Filtrują hałas, odrzucają to, co nie ma wartości. Ich umysł staje się zorganizowaną przestrzenią, gdzie każda myśl ma cel. Nie dają się ponieść ulotnym iluzjom, bo widzą poza to, co jest natychmiastowe. Jednak ta klarowność nie oznacza chłodności. Wręcz przeciwnie, towarzyszy jej głęboka empatia, czujnik bólu, który pozwala im poczuć to, co inni próbują ukryć. Ta wrażliwość nie jest ciężarem, lecz darem. Po przetrwaniu własnych bóli, wybrańcy stają się mistrzami w rozpoznawaniu cierpienia innych, nawet gdy nikt inny tego nie dostrzega. Widzą w oczach innych to, czego nie zawsze można powiedzieć. Wiedzą, kiedy uśmiech skrywa smutek, kiedy cisza to wołanie o pomoc. Czują ból, zanim słowa go wyrażą. Nie dlatego, że są mistykami czy nadprzyrodzeniami, ale dlatego, że sami przez to przeszli. Przeszli przez zbyt ciemne noce, by ignorować cierpienie innych. Samotność nauczyła ich słuchać i to nie tylko uszami. Słuchają sercem. Czują ciężar emocji, wychwytują energię otoczenia. Podchodzą do tych, którzy potrzebują pomocy, często zanim ci ludzie się zorientują. Oferują pocieszenie, nie pustymi słowami, lecz obecnością, która mówi: rozumiem. A to zrozumienie robi całą różnicę. Empatia wybrańców nie jest tylko odbiciem ich własnego bólu. Jest potężnym narzędziem.
Wiedzą dokładnie, kiedy mówić, kiedy po prostu słuchać, kiedy trzymać czyjąś dłoń bez słów. Ich obecność to ulga, bo ci, którzy cierpią, czują, że wreszcie jest ktoś, kto naprawdę ich dostrzega. Ale ta wrażliwość wymaga również równowagi. Czucie za dużo może być wyczerpujące. Wybrańcy muszą nauczyć się chronić swoją energię, nie brać na siebie ciężaru świata. Wiedzą, kiedy się oddalić, kiedy naładować swoje siły. To nie egoizm, ale potrzeba. Aby dalej pomagać, muszą być całościowi. I tak, w hałasie świata, oni pozostają w ciszy. Obserwują, czują, dostrzegają. Widzą to, czego inni nie widzą. Czują to, czego inni ignorują. I dlatego są inni. Są rządcy. To ci, którzy przeszli przez ogień i wyszli przemienieni. Ta podróż nie jest dla każdego. Wymaga odwagi, cierpliwości, gotowości do konfrontacji z niewygodnymi prawdami. Ale ci, którzy ją przechodzą, nigdy nie będą tacy sami. Stają się czymś więcej niż tylko ocalałymi. Stają się przewodnikami, latarniami dla tych, którzy nadal błądzą w ciemności. A potem, podczas gdy świat nadal jest rozproszony, wybrańcy idą dalej. Nie dlatego, że są lepsi, ale dlatego, że wiedzą, że prawdziwa siła nie polega na unikaniu bólu, lecz na jego transformacji. Nie polega na uciekaniu przed ciszą, lecz na nauce z niej. Niewielu zrozumie tę podróż. Niewielu zobaczy to, co oni widzą. Ale ci, którzy dostrzegają, ci, którzy czują, wiedzą, jest w nich coś innego. Coś, czego nie można wyjaśnić, tylko przeżyć. Czas, dla wielu, jest tylko niekontrolowanym przepływem dni, które mijają bez kierunku. Ale dla wybranych jest to plastyczny element, substancja, którą można przekształcić. Samotność nauczyła ich alchemii czasu, mocy, którą niewielu rozumie. To, co dla niektórych jest nie do zniesienia pustką, dla nich staje się żyzną ziemią, w której umysł i dusza się rozwijają. Podczas gdy większość ucieka przed ciszą, wybrani ją obejmują. Odkrywają, że w tym cichym przestrzeni skrywa się ukryty skarb. Samotność przestaje być ciężarem i staje się warsztatem przemiany, gdzie każda myśl, każda emocja jest oczyszczana jak złoto w piecu. Ból, wcześniej nie do zniesienia, przekształca się w naukę. Czas spędzony w samotności przestaje być stratą i staje się inwestycją w własny rozwój. W tym osobistym laboratorium uczą się największej z lekcji – emocjonalnej samowystarczalności. Odkrywają, że nie potrzebują zewnętrznych bodźców, aby czuć się kompletnymi. To, czego inni szukają na świecie, oni znajdują w sobie. Szczęście, cel, pokój. Wszystko było tam przez cały czas, czekając na rozpoznanie. To odkrycie zmienia wszystko. Kiedy ktoś nauczy się znajdować radość w swojej własnej obecności, staje się odporny na brak i zależność emocjonalną. Nie ma już desperacji po walidację, ani potrzeby wypełniania pustek powierzchownymi rozproszeniami. Umysł staje się silniejszy, serce spokojniejsze. Prawdziwa wolność nie polega na posiadaniu wszystkiego, czego się pragnie, ale na potrzebie bardzo mało, aby być w pokoju.
Wybrani uczą się przekształcać chwile samotności w portale rozwoju. Każda chwila ciszy jest okazją do połączenia, nie tylko z samym sobą, ale z czymś większym. W zamknięciu dostrzegają, że istnieje obecność poza tym, co widoczne, siła kierująca każdym krokiem. Nie są sami, nigdy nie byli. Samotność była tylko drogą do świadomości tej prawdy. A potem pojawia się ciekawy fenomen. Im więcej czasu spędzają w samotności, tym bardziej stają się magnetyczni. Jest coś w nich, co przyciąga, co intryguje. Pokój, który noszą w sobie, odzwierciedla się w ich oczach, gestach, sposobie, w jaki mówią. Nie muszą mówić wiele, ponieważ ich obecność już przekazuje wszystko. Są jak latarnie, świecące bez wysiłku, po prostu istniejąc. Świat dostrzega tę różnicę, ale nie potrafi jej wyjaśnić. Ludzie zastanawiają się, jak ktoś, kto spędził tyle czasu w ciszy, może mieć taką pewność, taką spokój. Tajemnica jest prosta. Wybrani opanowali samych siebie. A kiedy ktoś opanuje własny umysł, żadna burza zewnętrzna nie może zachwiać jego fundamentami. Życie staje się inną grą dla tych, którzy nauczyli się tej sztuki. Podczas gdy wielu żyje w pułapce oczekiwań i lęków, wybrani poruszają się z lekkością. Nie martwią się o to, czego nie mogą kontrolować, nie marnują energii na zmianę tego, co nie zależy od nich. Po prostu podążają swoją drogą, kierowani mądrością, którą tylko samotność mogła im dać. A najbardziej fascynujące jest to, że po znalezieniu tej wewnętrznej pokoju zaczynają dostrzegać piękno w prostocie. Zwykły dzień staje się niezwykły. Wiatr, który uderza w twarz, dźwięk deszczu, który spada, cisza nocy, wszystko nabiera głębszego znaczenia. To, co wcześniej umykało uwadze, teraz jest powodem do wdzięczności. Alchemia czasu uczy, że szczęście nie zależy od tego, co się ma, ale od tego, co się dostrzega. Świat pozostaje ten sam, ale wybrani widzą go innymi oczami. Ich bóle przekształcają się w zrozumienie, ich wyzwania stają się stopniami do czegoś większego. Nic nie jest zmarnowane, wszystko staje się częścią wielkiego procesu. I tak podążają dalej. Bez pośpiechu, bez lęku. Wiedzą, że każda faza podróży ma swój cel. Kiedy pojawia się samotność, nie opierają się jej, nie wpadają w rozpacz. Zamiast tego, zanurzają się w niej, ponieważ wiedzą, że wyjdą z drugiej strony jeszcze silniejsi, jeszcze mądrzejsi. Prawdziwa moc wybranych nie tkwi w ich sile fizycznej, ani w inteligencji, ale w panowaniu nad sobą. Nie są niewolnikami swoich emocji, nie są zakładnikami okoliczności. Są mistrzami własnego przeznaczenia, żeglując przez życie z pewnością tych, którzy już stawili czoła ciemności i znaleźli swoje własne światło. Wielu postrzega samotność jako przekleństwo, ale wybrani widzą ją jako dar. Wiedzą, że to w ciszy naprawdę się słyszy, że to w braku rozproszeń znajdują odpowiedzi, których zawsze szukali. Samotność ich nie niszczy, ona ich wzmacnia. A teraz pojawia się pytanie, co samotność mogłaby cię nauczyć, jeśli pozwolisz jej być swoim sojusznikiem?
Czy próbowałeś jej posłuchać, zamiast jej unikać? Może jest w niej coś, czego jeszcze nie odkryłeś, coś, co może na zawsze zmienić twoje życie. Jeśli ta wiadomość miała sens dla ciebie, jeśli w jakiś sposób dotknęła twojego serca, podziel się nią. Polub, subskrybuj kanał, bądź częścią tej podróży. Tutaj mówimy o prawdach, które niewielu odważy się zbadać, o drogach, które nie wszyscy mają odwagę podążać. Przemiana zaczyna się w momencie, gdy zdecydujesz się spojrzeć do środka. Więc, ostatnie pytanie, czy jesteś gotowy na tę podróż?